Jeżeli nie słyszeliście o grze Cartaventura, to chyba mieszkaliście pod skałą przez ostatnie kilka miesięcy. Cartaventura była jedną z najbardziej polecanych gier na wakacje i bardzo się temu nie dziwię, <laughs> bo Cartaventura to jest mała kieszonkowa gra, która daje nam kilka rozwiązań, więc jest regrywalna. Jest to talia kart, do której nie potrzebujemy aż tak dużo miejsca, mały stolik nam wystarczy i możemy w to grać solo, albo możemy w to grać z kimś jako kooperacja, bo gra polega tylko i wyłącznie na podejmowaniu decyzji i czytaniu tekstu na kartach. Nie potrzeba pionków, nie potrzeba kostek. To gra idealna na podróż. Cartaventura to jest, tak jak mówię, gra um, przygodowa, w której będziemy wybierali swoją własną przygodę. Czytamy daną kartę i wykonujemy to, co na tej karcie jest napisane. Przed nami również będzie się rozpościerała mapa, gdzie będziemy się po niej poruszać, wybierać cel naszej podróży i w zależności od tego, co wybierzemy, te karty mogą się zmieniać, ta mapa może się wyglądać inaczej. I fajnym właśnie jest to, że za każdym razem każda rozgrywka może się skończyć inaczej, bo każda gra ma inne, kilka innych zakończeń. Więc jeżeli udało Wam się wygrać za pierwszym razem zakończeniem numer jeden, to w drugiej rozgrywce wybierzecie inne drogi, żeby mieć zakończenie numer dwa, trzy albo cztery na przykład. I jest to gra dla wytrwałych, bo jeżeli nie uda nam się za pierwszym razem i gdzieś tam polegniemy, no to już zależy tylko i wyłącznie od Was, czy Wy chcecie w tę grę zagrać jeszcze raz, czy nie, czy, czy chcecie ten początek przeżyć jeszcze raz, czy nie, czy po prostu kilka tych kart przelecicie tylko wzrokiem, bo wiecie, co już się tam wydarzyło, może dokonacie innych wyborów. Także tutaj trzeba mieć na uwadze to, że tego czytania jest dość sporo i naprawdę trzeba się tutaj wczuć w tę grę. To jest gra na taki cichy wieczór, gdzie możecie siedzieć na przykład sami, nie macie co robić, nie możecie wydawać z siebie głośnych dźwięków. Cartaventura wtedy jest naprawdę fajną opcją. To jest gra dla fanów gier książkowych, paragrafowych, właśnie typu Choose Your Own Adventure, gdzie będziemy przechodzić przez daną historię, wcielać się w rolę bohatera i w zależności od tego, jakie podejmiemy decyzje, to takie rzeczy nam się przydarzą. Ja mam dwie wersje tutaj tej gry, Lhasa i Winlandia, ale tych, tych gier jest więcej w języku angielskim, w języku polskim one chyba jeszcze się nie pojawiły. I już gdzieś czytałam jakieś opinie w internecie, że jedna z tych gier jest um, na tle rasistowskim, trochę tam jest przegięcie, ale chodzi tutaj o to, że to jest, ta gra jest historycznie prawdziwa. Czyli jeżeli coś się wydarzyło kiedyś w historii, to w tej grze to będzie. I czy to się Wam podoba, czy nie, czy tutaj na, tu akurat w, tej, w tym wypadku chodziło chyba o niewolnictwo, no to słuchajcie, to się stało i to wcale nie tak dawno temu, więc nie ma co tutaj się nad tym rozwodzić. To jest tylko gra, która chce Was czegoś nauczyć. To nie jest gra, która promuje niewolnictwo, to jest gra, która Wam o tym niewolnictwie po prostu mówi, Was informuje, że takie coś się wydarzyło w takim roku i tutaj nie ma co tego ukrywać.
E, tak samo są gry o wojnie, gdzie wspominamy Hitlera, tak samo są gry e, o konkwistadorach, o których było bardzo głośno, jeżeli chodzi o Viticulture. Także trzeba się tutaj jakby odseparować od tego, czy gra jest, e, promuje dane zachowanie, czy ona po prostu nas o tym informuje. To nie jest gra, która będzie wam mówiła o tym, żeby iść i zabijać, a są takie gry. E, to jest po prostu gra, w której jest sporo historii i każda taka gra ma taką, taką również, um, to nie jest nawet książeczka, to jest ulotka, która nas informuje o tym, e, o tle historycznym danej gry. Także fajne, można się czegoś nauczyć, można się dużo dowiedzieć um, i gra nie zajmuje ani dużo czasu, ani dużo miejsca. Um, jeżeli chcecie zobaczyć, na czym ta gra polega, to ja mam taki scenariusz um, bonusowy, który zaraz Wam tutaj pokażę, jak się w to gra. Jeżeli macie ten scenariusz i chcecie go zagrać sami, to słuchajcie, możecie się teraz, możemy się teraz pożegnać. A jeżeli chcecie zobaczyć, na czym polega początek takiego scenariusza, to zostańcie ze mną. Brytania roku pańskiego czterysta osiemdziesiąt siedem. Jesteś Arturem, synem umierającego króla Utera Pendragona. Przyzywa cię on do swojego łoża i mówi: z każdym dniem tracę siły, dlatego nadeszła pora, żebyś poznał wielką tajemnicę królów, legendę. Twoje czyny staną się inspiracją do stworzenia opowieści, która będzie przez wieki przekazywana z ust do ust. Doczesny świat pełen jest cierpienia, dlatego ludzie potrzebują historii opiewającej chwalebne czyny. Nieuchronnie zbliża się twoja koronacja. Zanim ona jednak nastąpi, musisz poznać swoje królestwo. Weź broń i zapasy na drogę. Bierz ze sobą w podróż mego wiernego skrybę, mnicha Lucjusza. Będzie on świadkiem twoich osiągnięć i opisze je dla potomności. Idź, synu, i niech twa legenda żyje dzięki wierze, mądrości i odwadze. Zgodnie z poleceniem ojca pakujesz ekwipunek, siodłasz konia i opuszczasz rodzinny zamek w towarzystwie Lucjusza. Choć charakter i dokonania Utera zainspirowały mnicha do napisania wielu wspaniałych opowieści, nie kryje on wcale wątpliwości co do twojej osoby. Wszystko wskazuje na to, że Lucjusz nie napisze o tobie ani jednego pochwalnego wersu, jeśli wpierw sobie na to nie zasłużysz. Dobierz kartę cztery i połóż ją przed sobą liczbą jeden do góry. Rozpoczynasz grę z punktem poważania. Odwróć tę kartę. Już po kilku dniach wspólnej podróży masz powyżej uszu nieustannego narzekania Lucjusza, który ogromnie tęskni za ciepłem wielkich palenisk zamku. Gdy słońce chyli się ku zachodowi, docieracie do wielkiej gospody na granicy królestwa. Skrzętnie ukrywając swoją tożsamość, słuchasz miejscowych wieści i plotek. Dowiadujesz się, że w północnych lasach widywano ostatnio zwiadowców Sasów, tradycyjnych wrogów Brytanii. Ludzie otwarcie krytykują bezczynność Akolona, tutejszego lorda, jeżeli wierzyć im słowom. Jedyne, co potrafi to te, ten pan, to nakładać na poddanych drakońskie podatki. Uznajesz, iż byłoby dobrym pomysłem przekonać się, czy jest on lojalny wobec swego króla. Inni żywo omawiają przepowiednie Myrddina, wieszcza i barda, który ujrzał nadejście wielkiej katastrofy. Dziś wieczór odpoczywasz, a jutro o poranku zdecydujesz, jakie podjąć działania. Dobierz kartę pięć i połóż ją na środku stołu.
Jeżeli karta dwa jest widoczna, odwróć ją, przeczytaj. To jest karta, która mówi nam, jak mapami się tutaj zajmować. E, odrzuć kartę numer trzy, ją odrzucam i tutaj mam napisane, co muszę na tych, obok tej karty położyć. Jest to karta z numerem sześć, karta z numerem siedem oraz karta z numerem osiem. I mam tutaj chatę Myrddina, północny las oraz zamek Akolona. I wystarczy zdecydujemy, co chcemy zrobić. Powiedzmy, że pójdę do chaty Myrddina. Odwiedź wieszcza, dobierz kartę numer dziesięć. Myrddin mieszka sam na skraju lasu, w chacie otoczonej niezliczonymi klatkami dla ptaków. Przedstawiasz mu się i prosisz, by nakreślił ci szczegóły owego kataklizmu, który ma rzekomo dotknąć królestwo. Ten świat jest źródłem wielu kataklizmów, młody Arturze. Nie trzeba być wielkim wieszczem, by odgadnąć, że kolejny czai się za rogiem. A jeśli się okaże, że wbrew wszelkiemu prawdopodobieństwu czeka nas okres pokoju, ludzie przyjdą mi dziękować za to, że zapobiegłem nieszczęściu swoją magią. Z drugiej strony twoje przybycie wyczytałem z flaków padliny. Jestem skory opowiedzieć ci, co ujrzałem w twojej przyszłości, ale nie zrobię tego w towarzystwie człowieka, który z tobą podróżuje. Wątpi on bowiem w magię tego świata. Na te słowa Lucjusz przyznaje, iż owszem, nie ma krzty zaufania do bajań tego szaleńca. Błaga cię, abyś nie plamił swego honoru wiarą w zabobony. Będzie ci wdzięczny, jeśli opuścicie to miejsce tak szybko, jak to możliwe. Czyli możecie albo posłuchać Myrddina i kazać Lucjuszowi czekać na zewnątrz, albo posłuchać Lucjusza i ruszyć w drogę. Powiedzmy, że posłuchamy Myrddina i Lucjusz musi poczekać na zewnątrz. Odwracamy kartę numer osiem i odrzucamy kartę numer dziesięć. Dostaliśmy klucz Myrddina. Kiedy zostajecie sami, Myrddin podejmuje. Ludzie tacy jak Lucjusz potrzebują na własne oczy zobaczyć działanie magii, żeby w nią uwierzyć. Któregoś dnia twój ojciec Uther poprosił mnie, abym rzucił czar na jego spotkanie z twoją matką. Chciałbym przepowiedział twoje nadejście, a dziś raz jeszcze pokażemy niedowiarkom magię, o której będą rozprawiać przez wieki. Idź do miejsca zwanego Tintagel, a znajdziesz w okolicy granitowy głaz przedzielony szczeliną. Twój ojciec nakazał mi wbić w to pęknięcie piękny miecz. Dzięki temu oto kluczowi uruchomisz mechanizm ukryty w głowicy. Wycofa on tkwiący w szpicu miecza kolec, który nie pozwala wyciągnąć go z głazu. Idź! Legenda miecza tkwiącego w kamieniu nie napisze się sama. Opuszczasz chatę Myrddina z niewielkim kluczem, choć szczerze wątpisz, czy otworzy ci drogę do chwały. I taki klucz sobie tutaj zabieramy. I możemy teraz znów albo zaatakować obóz Sasów, albo pójść do zamku Akolona. Czy atak na zamek Sasów e, samemu daje nam coś dobrego? Nie sądzę. Pójdźmy może do zamku Akolona. Możemy albo przedstawić się jako syn Uthera, albo zachować anonimowość. Zachowajmy anonimowość. Tracimy jeden punkt poważania i odwracamy tę kartę.
Stawiasz się na zamku Akolona i prezentujesz jako zbłąkany rycerz, który byłby dozgonnie wdzięczny za dach nad głową i siano dla koni. Po zmroku zakrada się do ciebie młoda kobieta. Uważa cię za niezwykle atrakcyjnego i zaprasza do swojej komnaty, która oferuje ci więcej wygód niż stajnia. Ma na imię Morgana i jest jedną z licznych kochanic Sir Akolona, który, którego opisuje w niezbyt przychylnych słowach. Krewki, zdradliwy i nielojalny, kieruje się tylko jednym celem – zaspokojeniem nienasyconej potrzeby luksusów i bogactw. W dowód swych słów Morgana prowadzi cię tajnym przejściem do zgrabionych skarbów, które gromadził ów złoczyńca. Lucjusz nie ufał kurtyzanie i radzi ci, byś ty też także, byś ty także zachował ostrożność. Uważa, że szpiegowanie własnego gospodarza jest niehonorowe i że ta wiedźma może zastawiać na ciebie pułapkę. Odwróć numer pięć i odrzuć tę kartę. I teraz tu pojawia nam się nowa karta dwanaście. I tyle. I tak to wygląda. Tu jest pełno tych kart, które w tym malutkim scenariuszu pozwoliłyby Wam na inne zakończenie tej gry, które ja zrobiłam obydwa, <laughs> żeby wiedzieć, co się tutaj dzieje. Tym bardziej, że ta historia bardzo mi się podoba. Lubię bardzo Króla Artura. Także na tym właśnie polega um, Cartaventura. Jeżeli Wam się spodobało, pędźcie do sklepu. Na razie.